Cześć wszystkim, witam Państwa serdecznie na moim kanale Techgarage. Dzisiaj zajmiemy się takim przypadkiem Volkswagen Transporter T pięć dwa i pół T D I, kod silnika B N Z dokładnie. Będziemy demontować alternator. Ten model słynie no, z trudnego dostępu, no ale postaramy się to ogarnąć. No co musimy najpierw zrobić? Ustawić auto sobie na podnośniku. Podchodzimy do tematu od dołu. Musimy najpierw wykręcić tą połowę łapy, mogę tak powiedzieć, połowę łapy. pięć śrub, klucz szesnaście milimetrów. Te trzy, które idą w górę i dwie w stronę bloku. Wykręcamy je, demontujemy tą dolną poduszkę. Tutaj to zdjęcie pokazuje jakby już tą górną część poduszki. To jest na wózku. Wy takiego dojścia nie będziecie mieć, bo to jest akurat tutaj zrobione z, z wymontowanym silnikiem położonym na wózku, nie? Ale pokazuję, żeby było widać, jak ta śruba tam przechodzi od tej podpory, która jest na wózku. Od dołu, od podpory wykręcamy dwie śruby i tutaj tą długą wyciągamy. I następnie teraz mamy tą górną część tej łapy. Te wcześniej pięć śrub, które odkręcaliśmy, to była dolna część i teraz górna. Jedna i druga na klucz szesnaście milimetrów nasadkę. Ta z lewej strony, ona jednocześnie trzyma obudowę alternatora. Także jest długa. Ciężko to tam wykręcić, no ale myślę, że jakoś dacie radę. Co dalej? Można próbować odkręcić kompresor klimatyzacji i nie wypuszczać czynnika. Na samych przewodach go zostawić i próbować dalej działać, ale ja osobiście miałem ściągnięty czynnik. Wymontowałem sobie kompresor, bo tak jest no, na pewno wygodniej. Nie jestem pewien, czy nie jest to konieczne, ale no ja miałem wyciągnięty. Odkręcamy przewody od kompresora. Wysokie, niskie ciśnienie oczywiście po uprzednim ściągnięciu czynnika. <laughs> Także to sobie y, y, musimy zrobić. Y, też pamiętajmy o tym, że y, akumulator ma być odłączony przy takich pracach. Także zanim się zabierzemy za sam alternator, to trzeba ten akumulator mieć odłączony. O, tutaj y, śruby spline dziesięć, trzy trzymają kompresor.
Mówię, no widok niemożliwy prawie normalnie, ale tak, tak tam, no, no to wszystko jest tam ciaśniej, nie? Odkręcamy sobie trzy śruby, odkręcamy kostkę od kompresora, od sprzęgła w sensie kompresora i demontujemy kompresor klimatyzacji. Co do tych otworów i przewody, i otwory tutaj właśnie te od czynnika, trzeba sobie jakąś taką małą szmatkę wziąć i to wszystko, oczywiście czystą, wszystko pozatykać, ponieważ olej klimatyzacji, on jest bardzo higroskopijny. Co to znaczy higroskopijny? To znaczy, że on ma taką zdolność do pobierania wody z powietrza. Żeby do tego nie dopuścić, no trzeba to wszystko zatkać. Jak już kompresor sobie wyciągniemy, no to zabieramy się za odkręcenie alternatora. Tutaj na tym zdjęciu ładnie widać, dolna śruba już jest wykręcona, bo ona była z tą górną łapą, także ją mamy z głowy, a teraz nad alternatorem z lewej i prawej strony to z bodajże też spline dziesięć odkręcamy dwie śruby. Odkręcamy również tutaj z tyłu alternatora kostkę z wyjściem zasilania na akumulator. Klucz tam jest trzynaście milimetrów, nasadka, i odpinamy tą kostkę. Delikatnie odchylamy ten plastik i, i wyciągamy kosteczkę. No i wyciągamy cały alternator, tak? On będzie z taką obudową. O tutaj, tak jak widać z lewej strony tą obudowę, nie? Dopiero później, teraz możecie sobie tam, gdzie są takie rdzawe dwa punkty, z drugiej strony wykręcić śruby alternatora. Także uwalniamy go sobie, odkręcamy go z tych, z tych uchwytów. No i mamy, mamy to wszystko już na wierzchu, tak, wymontowane. O, tak wygląda. Tu jeszcze widok z góry tego alternatora. Tu on jeszcze jest z tą łapą generalnie założoną. No okej. Mam nadzieję, że ten film okaże się dla Was pomocny. Nie jest to łatwe, od razu mówię, bo jest tam kiepskie dojście do tego wszystkiego. Dobre grzechotki, łamane klucze i tak dalej. Da się ogarnąć, ale łatwo nie jest. <laughs> Cóż, yy, dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania moich filmów. Yy, postaram się w najbliższym czasie kolejne materiały robić. Będzie cała seria tego wszystkiego, coraz więcej buduję, tworzę mój kanał, rozwijam różne treści. Nie tylko o mechanice, ale jest to jednak wątek póki co główny mojego kanału. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego, cześć.